Siema, chciałabym wam przekazać, że mam urodziny trzydziestego marca i jeżeli wbijecie mi do urodzin siedem, siedemdziesiąt pięć subskrypcji, to wleci gruba rzecz, ale wleci to, z-, zrobię to inaczej, zrobię to tylko wtedy, jeżeli zasubskrybujecie kanał, wyślecie link znajomym do kanału. Jeżeli do trzydziestego marca, y, jest dwudziesty piąty, o patrzcie, jest dwudziesty piąty, czyli macie pięć dni, y, czyli macie pięć dni, żeby wbić dziesięć subskrypcji. Jeżeli to zrobicie, to będzie naprawdę <laughs> gruba rzecz, która wam się spodoba i która w sumie będzie taka, no, do kanału, która będzie już na następnym, na następnych odcinkach też. Więc no, w-, roześlijcie link znajomych, znajomym i zostawcie lajka dla większego zasięgu tego posta, te, tego filmu. I co? Wy zostawcie suba i wyślijcie znajomym, napiszcie jakieś komentarze, proszę. I no, jeżeli wam się uda, to wtedy to zrobię, jeżeli nie, to nie, no to powodzenia.